Siema. Z tej strony chroniczne przemęczenie dwadzieścia pięć. Witam w moim dwudziestym piątym daily. Dzisiaj trochę tak westernowo, aczkolwiek nie będę pił. Jutro jest piątek, jutro też mam pracę. Ja jestem odpowiedzialnym człowiekiem i przypomniałem sobie, że tydzień temu oddawałem krew i miałem o tym nagrać vloga. I tak cały czas przekładałem, przekładałem, bo tutaj jakieś dramy, duperele niepoważne. Yy, To dzisiaj nagram poważny filmik o tym, że yy, ostatnio wypowiadałem się właśnie, że jak przygotować się do oddania krwi. Yy, Tłumaczyłem, że trzeba się nawodnić, trzeba się najeść rano i Dolhan na przykład jak to oglądał, to tego filmu nie zrozumiał. On myślał, że ja oddałem krew i idę jeszcze kolejnego dnia. Yy, ale chodzi o to, że ja oddawałem w, kilka miesięcy temu i znowu idę, bo po tam dwóch miesiącach około można iść tak naprawdę. No ale mówiłem o przypadku, yy, gdzie pod koniec oddawania krwi yy, zemdlałem, straciłem przytomność. Musieli fotel mi wyciągać nogi do góry, żeby mi jakoś yy, krew spłynęła yy, do głowy, bo nie powiem, że mam mózg. Yy, No i w tym przypadku yy, z poprzedniego tygodnia znowu zemdlałem, znowu straciłem przytomność. Yy, Jakby tuż bezpośrednio po oddaniu krwi yy, poczułem taką ulgę, że kurde, udało się. I poczułem się tak samo jak wtedy yy, za, wiecie, w tamtym roku, że w sumie to bym się napił wody, w sumie to bym się przespał. No i mnie tak odcięło. Yy, Ja nie zgłaszałem tego od razu, także mnie odcięło. Nie wiem, kiedy yy, te panie tam zareagowały, ale zostałem obudzony, obudziłem się yy, z masą pytań, czy już wszystko ok. Mówię, że tak, tak, tak. Yy, Gdzie ja dopiero co się wybudziłem, ale instant zacząłem odpowiadać, żeby się nikt nie przejmował. Yy, I dostałem jeszcze szklaneczkę wody, napiłem się, sytuacja się poprawiła, z tym, że mm, gdy oddajecie krew, tuż po oddaniu musicie uciskać sobie to miejsce, gdzie krew była oddawana. No jak ja odleciałem, to wi- wiadomo, już ten nacisk przeminął. No i mam kurwa taki ślad, tego może nie będzie teraz widać za bardzo. No tutaj to chuja widać tak naprawdę. Mam taką kurwa, taką, nie wiem, yy, taki ślad, tak, taka gulka jakby, nie wiem jak, nie wiem jak to nazwać. Taki, taka górka, no, wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że ten ślad dosyć szybko minie. Mm.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Ja się dobrze przygotowałem. Ja się czułem dobrze przed oddaniem krwi i jakby po oddaniu krwi, już po tym jak odleciałem na chwilę, to już też się czułem dobrze. Wypiłem sobie jeszcze, zjadłem sobie tabliczkę czekolady, wypiłem sobie znowu kawusię i pojechałem do domu. Autem normalnie. Tylko no następnym razem jak będę oddawał krew, to będę mówił od razu, że przy końcówce albo pod koniec niech mi podnoszą fotel, bo mam tendencję do odlatywania. No i tyle, no co ja mogę zrobić. Yy, tutaj dowód na zjedzenie czekolad, jakby już wszystkie zjadłem. Teraz dostałem jakąś dziwną, bo to jest jakiś no-name. Wcześniej normalnie dostawałem z Terravity, gdzie macie oznaczenia, że wiecie, że centrum krwiodawstwa. Yy. <clears throat> Także jakieś <clears throat> zmiany zaszły. Ale to jedyne zmiany, jakie tam za-, zanotowałem. Ile mam już tego vloga? Kurde, pięć minut prawie. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? Oddawajcie krew. O, przypomniało mi się, dostałem w ogóle kartę identyfikacyjną grupy krwi. Tylko muszę zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś doksa najpierw. Bo z jednej strony mam dane, z drugiej mam po prostu, wiecie, grupę krwi. Yy. Z tego co widzę, to tutaj mam tylko dane mojej krwi, kiedy tutaj ta karta została wydana, data, numer badań, także oto moja grupa krwi, zero R H minus. Jeżeli chcecie, jeżeli potrzebujecie transfuzję krwi, czy jak to tam się nazywa, to ode mnie możecie dostać, nieważne jaką grupę macie, ale jeżeli ja mam dostać krew, to tylko mogę z mojej grupy. Yy, mój brat na przykład mi nie może oddać krwi, moja mama mi nie może oddać krwi, mój tata mi nie może oddać krwi. Generalnie nie znam prywatnie osoby, która mogłaby mi oddać krew. Także G G dla mnie. Mm, ale ja przynajmniej mogę kogoś uratować. Yy, przynajmniej po coś się przydam. Mm. Pomijając to, jakiego pajaca z siebie robię. Mm. I co? Mamy praktycznie sześć minut. Trzymajcie się. Do następnego, myślę.